Cześć, tu Weronika, a dzisiaj zrecenzuję Wam całą trylogię Buntowniczka z pustyni autorstwa Alwyn Hamilton. Tak, wiem, znowu trochę mnie nie było, ale miałam taki trochę wakacyjny zastój. Poza tym ja się denerwuję zawsze przed takimi wydarzeniami, które wymagają ode mnie takiego większego wyjścia z domu, co też trochę zawsze uniemożliwia mi normalne funkcjonowanie, nie mówiąc już o nagrywaniu, a umówmy się, Taylor Swift nie zagra u mnie prywatnego koncertu. Potem też trochę powyjeżdżałem i tak mi to jakoś minęło, ale wracam i to w jakim stylu, ponieważ recenzujemy dzisiaj całą serię, wszystkie trzy książki. Tak dla formalności, Buntowniczka z pustyni nie jest wcale nową książką, ponieważ została ona wydana w Polsce w latach 2017-2018. No i teraz oczywiście mamy do czynienia z dodrukiem w o wiele ładniejszym wydaniu. Ja coś tam pamiętam, jak wychodziła ta trylogia po raz pierwszy. Chyba nawet wtedy autorka zawitała do Polski. Nie chcę Wam teraz skłamać, ale wydaje mi się, że to było na warszawskich targach książki. No ale za pierwsze wydanie się nie wzięłam, gdyż miałam wtedy jakiś dziwny uraz do książek, które ja nazywam książkami o dżinach i pustyni. Nie mam pojęcia, z czego to wynikało, ale potem przeczytałam Kroniki Daevabadu, zakochałam się, przez to również przekonałam się do tych pustynnych książek. Zanim jeszcze zacznę, muszę Wam zaznaczyć, że tutaj mogą się pojawić jakieś delikatne spoilery, ale naprawdę bardzo delikatne, a ja po prostu chcę ująć całą tę trylogię jak po prostu należy. I chcę Wam po prostu wszystko to bardzo ładnie nakreślić. Ogólnie to akcja rozgrywa nam się na Bliskim Wschodzie, gdzie opowieści o dżinach i innych magicznych stworzeniach są tutaj na porządku dziennym. Mamy tutaj oczywiście wszechpotężnego sułtana. A jak to na sułtana przystało, ma on swój harem i jakiś pierdyliard dzieci. Tak się zaczęłam zastanawiać w trakcie czytania, czy on ogarnia imiona wszystkich tych dzieci, po czym stwierdziłam, że chyba nie, bo to jest fizycznie po prostu niemożliwe. Na czele całego tego Potomstwa mamy Ahmeda, który no, był takim ulubieńcem sułtana i w ogóle się tak wyróżniał, był w ogóle był przewspaniały. I tym ulubieńcem był do momentu, aż gdy jego matka zaszła w ciążę z dżinem. W konsekwencji czego matka księcia została zabita, a on i jego nowonarodzona siostra zostali chyłkiem wyprowadzeni przez jeszcze inną żonę sułtana. I tak oni sobie wszyscy żyli na wygnaniu, jednak po latach Ahmed się znowu pojawia. I to pojawia się w bardzo znaczących okolicznościach, ponieważ pokazuje się on na takim turnieju najstarszych synów sułtana, z którego ma być wyłoniony następca. Ahmed nie tylko, że się pojawia. I on nawet wygrywa ten konkurs. Jednak w tak zwanym międzyczasie pewne rzeczy idą trochę nie po jego myśli i zamiast wrócić do pałacu, staje on na czele rebelii, która ma obalić obecnie panującego sułtana. Przyjmuje on ksywkę książę buntownik i oprócz niego i jeszcze paru innych osób pomaga mu jeszcze właśnie ta jego siostra, Pudżinka Delila, oraz jego brother from another mother, Jin. A wiecie, co jest najlepsze? Że to jest dopiero backstory, które tak nawiasem mówiąc jest dobrym materiałem w ogóle na osobną książkę albo na taki bardzo krwawy serial pokroju Gry o Tron. Natomiast nasza główna bohaterka ma na imię Amani i wyróżnia się tym, że ma niebieskie oczy oraz tym, że potrafi bezbłędnie strzelać z rewolwerów. No i nie ma ona zbyt łatwego życia, no bo poza tym, że mieszka ona w biedniejszym okręgu jej państwa, to jeszcze jej matka przed niecałym rokiem zabiła jej ojca, by ją chronić, a przez to sama została skazana na śmierć. W konsekwencji czego Amani jest zmuszona mieszkać ze swoim wujkiem, jego kilkoma żonami oraz kolejnym pierdyliardem kuzynów i kuzynek. Poza tym jest tam szczerze nienawidzona, szczególnie przez swoją ciotkę Fara. Poza tym jej rodzina trochę nie wie, co z nią zrobić.
Już ta ciotka nawet nie chce jej wydawać za mąż, ponieważ no woli wydawać za mąż swoje córki, no i czemu w sumie Amani według mnie miałaby zająć jakiegoś dobrego kandydata, skoro mógłby być on jej mężem jej córki, no i wiecie, nie? Aż w końcu wujek poddaje nawet taki pomysł, że on się z nią ożeni, co się Amani nie podoba, ale trudno jej się dziwić, bo w sumie kto by chciał wychodzić za jakiegoś starego dziada. Poza tym nasza główna bohaterka chce wyjechać do stolicy kraju, ponieważ wie, że tam ma ciotkę, a też wierzy, że tam odnajdzie jakieś tam lepsze życie. Do całego zestawienia brakuje nam oczywiście love interest głównej bohaterki, no i jest nim Dżin. Oboje najpierw się spotykają, potem razem uciekają, następnie razem podróżują, aż w końcu no jakoś się tak do siebie zbliżają, chociaż osobiście w ogóle nie czuję pomiędzy nimi żadnej chemii, absolutnie. Ja mam wrażenie, że Amani poleciała na pierwszego faceta, który był w ogóle dla niej miły. No dobra, na drugiego faceta, ponieważ był jeszcze jej przyjaciel, no ale przynajmniej z jej strony to była tylko przyjaźń. Chociaż po pierwsze, trochę mnie zaskoczyło, że Amani nie jest zainteresowana księciem Ahmedem, ponieważ jak zaczęłam czytać pierwszą część, to byłam przekonana, że właśnie tak będzie. A po drugie, ja raczej shipuję główną bohaterkę z księciem Raimem, który pojawia się w drugiej części. I tak zaangażowałam się w książkę na tyle, by shipować ze sobą postacie. Wracając, to potem już jest z górki. Amani się dowiaduje, że jest półdżinką. A jej niebieskie oczy to było takie znamie, które posiada każdy dżin w zależności od tego, od jakiego ojca pochodzi. Ale co najważniejsze, nasza główna bohaterka również wkręca się w samą rebelię. Co to była za trylogia? Chociaż Wam muszę przyznać, że moim zdaniem pierwsza część była zupełnie płaska. Znaczy ogólnie poprawna pustynia, o której cały czas jest mowa. Ale potem <laughs> przyszła druga część, która już była po prostu przewspaniała. Jeśli miałabym stworzyć jakiś ranking tej całej trylogii, to druga część, trzecia część, pierwsza część. Chociaż muszę się Wam do czegoś przyznać, gdybym przeczytała tylko tę pierwszą część, i musiała odczekać jakiś czas do premiery drugiej, to bym się chyba za to nie wzięła. Więc całe szczęście, że ja po prostu czytałam wszystko longiem i mogłam to uniwersum poznać, ponieważ ona chyba już zajęła jakieś szczególne miejsce w moim sercu. Nadal nie mogę przeżyć tego braku chemii między Jinem i Amani, bo gdyby nie to, że oni się tam parę razy całują i raz idą do łóżka, to dla mnie równie dobrze mogłaby być to relacja między rodzeństwem. Naprawdę, ja nie potrafiłam znaleźć momentu, w którym oni się w sobie zakochali, naprawdę. I jakie podstawy miała ku temu Amani, mimo że to no, powiedzmy, że wyrwał on ją z tej wioski, której ona pochodziła. Ale żeby nie kończyć tak negatywnie, to podkreślę jeszcze, jak bardzo uwielbiam backstory tej książki. Ono jest naprawdę dobre. Podsumowując, według mnie to jest bardzo dobry wstęp do czytania fantastyki takiej trochę bardziej poważnej. No i to jest również bardzo porządny kawałek young adult. Naprawdę bardzo, bardzo mocno Wam polecam całą tę trylogię, ona jest naprawdę prześwietna. No i co tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się i pa pa!